Jan Kochanowski, Psalm czwarty. Cum invocarem exaudivit me Deus. Wzywam Cię, Boże, świadku mojej niewinności, któryś mię zwykł wywodzić zawżdy z mych trudności. Chciej się teraz nade mną troskliwym zmiłować i moje smutne prośby łaskawie przyjmować. A wy, o nieżyczliwi, o zapamiętali, długoż się na mą sławę będziecie targali, długoż rzeczy znikomych naśladować chcecie? Ile da wiatru głupi chwytać się będziecie? Także wiedzcie, kogo Pan sobie ulubuje, tego w żadnej przygodzie już nie odstępuje. Nie odstąpi mnie mój Pan zawżdy z łaski swojej, dawał miejsce i dawa i da prośbie mojej. Radzę tedy, żebyście przed oczyma mieli pańską bojaźń, a gniewać więcej go nie chcieli. Co noc to rozbierajcie dnia przeszłego sprawy. Tom przystojnie uczynił? Tum Bogu nieprawy. Więc nie baranem ani wołem go błagajcie, ale przedeń sumienie czyste przynaszajcie, co gdy będzie już pewni tego być możecie, że się na swych nadziejach nic nie zawiedziecie. Mówią drudzy, dobrego mienia nam potrzeba. O Panie, Ty chciej tylko swoim okiem z nieba na mię pojrzeć grzesznego. To są osiadłości, to skarby, to pociechy i moje radości. Inszy niechaj spichlerze nawiezione mają, niechaj wszystkie piwnice winem zastawiają. Ja w nadzieję łaski Twej będę spał bezpiecznie, bo mię Ty sam, Panie mój, opatrujesz wiecznie.
Psalm pięćdziesiąt jeden. Miserere mei Deus secundum. Boże, w miłosierdziu swoim nieprzebrany, u Twych nóg upadam ja, człowiek stroskany. Zmiłuj się nade mną, zetrzyj moje złości, omyj mię, oczyść mię z moich wszeteczności. Znam swój grzech do siebie, a widzę go prawie. I Tobie nie tajny, ale Ty łaskawie racz się ze mną obejść, abyś w słowiech swoich zawżdy praw nalezion i czyst w sędziech Twoich. Mnieć jeszcze złość w matce przeklęta została. Mnieć grzech jeszcze w mleku matka podawała. O Panie, Ty szczerość serdeczną miłujesz i skarb swej mądrości takim okazujesz. Pokrop mię hysopem, a oczyścion będę. Omyj mię, a śnieżnej jasności nabędę. Zeszlij mi poselstwo wesołe, a kości Twym gniewem strapione użyją radości. Odwróć od mych grzechów surową twarz swoje, ani chciej pamiętać na nieprawość moje. Stwórz we mnie, mój Panie, serce bogobojne, a w oziębłych piersiach myśli wskrześ przystojne. Nie odmiatajże mię od swej obliczności, a nie bierz ode mnie ducha swej mądrości. Przywróć mi dobrą myśl, przemój grzech odjętą, a podbij pod rozum złą żądzą przeklętą. A ja w swym upadku przez Cię podźwigniony będę złym na przykład jawnie wystawiony. Aby w miłosierdziu Twoim nie wątpili, ale się do Ciebie raczej nawrócili. Wybaw mię z przekleństwa mej niepobożności, abym mógł mój język sławić Twe litości. Otwórz, wieczny Boże, nieme usta moje, a ja opowiadać będę chwały Twoje, byś ofiar pożądał, palich był ofiary. Ale wiem, że mało dbasz o takie dary. Ofiara przyjemna Bogu, duch strapiony, serce uniżone, umysł ukorzony. Bądź łaskaw na miasto swoje, wieczny Panie, że tym rychlej w pięknych swoich murzech stanie. Tam przyjmiesz ofiarę cnoty, tam kładzione, na Twój ołtarz będą cielce poświęcone.
Psalm sto czterdziesty. Eripe me, Domine, ab homine malo. Broń mię, mój Panie, od ludzi złośliwych. Broń od potwarców sprośnych, niewstydliwych, którzy w swym sercu zdradę tylko knują, a na mię wojska ustawnie szykują. Ostrością zębów podobni wężowi, jadem bystremu równi padalcowi. Uchowaj mnie rąk, Panie, niepobożnych, broń mnie od moich nieprzyjaciół możnych, którzy upętać myślą moje nogi, sidłami ścieżki natknąwszy i drogi. Panie, Tyś mój Bóg, Ty modlitwy moje racz przyjąć w uszy miłosierne swoje. Tyś mój obrońca, Ciebiem ja łaskawym znał przeciw sobie zawżdy w boju krwawym. Nie ciesz złych ludzi, Boże mój prawdziwy, w ich przedsięwzięciu, aby nieżyczliwy człowiek pływając w szczęściu niewinnemu, tym cięższy nie był i sroższy dobremu. Ich radę chytrą i szkodliwą mowę obróć na ichże niepobożną głowę. Niech żywy ogień z nieba spadnie na nie, a Ty ich doraź, że żaden nie wstanie. Niedługie szczęście kłamliwych na świecie, a zły w swojejże złości się uplecie. Pewienem tego, a nic się nie mylę, że ujrzę w rychle tę szczęśliwą chwilę, kiedy Pan będzie krzywdy mścił ubogich, a wybawi je z ich frasunków srogich. I będą dobrzy Pana wyznawali i na twarz Jego prawdziwie patrzali.
Psalm sto piętnasty. Non nobis, Domine, non nobis. Nie nam, nasz Panie, stworzeniu podłemu, ale czyń sławę imieniowi swemu. Niechaj wiadome, niechaj znaczne wszędzie Twe miłosierdzie. Twoja prawda będzie.
Niechaj pochańcy sprośni nie pytają, gdzie teraz ich Bóg, któremu dufają. Nasz Bóg na niebie, cokolwiek zamyśli, wszystko się musi stać po Jego myśli. A ich bałwany ze srebra, ze złota nic nie są. Jedno ludzkich rąk robota. Gębą nie mówią, okiem nie patrzają, uchem nie słyszą, nosem nie wąchają, ręką nie ścisną, nie postąpią nogą, gardłem żadnego głosu dać nie mogą. Bodaj tak i ci, którzy je działają, a owszem, którzy w nich nadzieję mają. Izrael w Panu niech nadzieję stawi, a On go wszelkich trudności pozbawi. Niech się na Pana dom Aronów spuści, a On go z łaski swojej nie opuści. Niech mu dufają, którzy się go boją, bo krom wątpienia w łasce Jego stoją. Pan o nas wspomni, Pan nam błogosławi i znacznie naród żydowski wystawi. Wszystkim On łaskaw, którzy służą Jemu, tak w małym wieku, jako dorosłemu. Pan łaskę swoje rozmnoży nad wami i nad waszymi także dziateczkami. Pan wam na wieki wieczne błogosławił, ten, który niebo i ziemię postawił. Niebo wysokie Jego jest mieszkanie, a ziemię ludziom podał w używanie. Nie martwi, Panie, będą Cię chwalili, ani ci, którzy pod ziemię wstąpili, ale my, którzy na świecie żywiemy, wiecznymi czasy sławić Cię będziemy.